Cyk. I tam go sekretuję tędy. Rozpierdzielę jeszcze go trochę, bo nie. Wezmę wodę. On mnie jeszcze tam próbuje wrzucić, chyba myślę, że da rady. Ty, ty da rady, da rady. Da rady, ale co z tego? Dobra, nie ucieknie już. Nie no, on mnie drugi raz tam próbuje wrzucić, no bez przesady. Teraz już nie wrzuci. Na takie, na takie zachowania. No i tak to działa właśnie zanim chodzi. O, ale on mnie... Kurde, no chcę pokazać jak, jak ten nowa aura chodzi. A ona mi nie daje, no to jest wkurzające. Jeszcze wodę mi zabrał. Ty orasz, ty orasz. Dobra, padł w końcu, no. O, wyszedłem! Nice! To teraz go tak zdymam, że zapamięta. Jeszcze jakaś woda tutaj. Kto to kurde wymyślił? Dobra, zginął śmieć. Dobra, kolejny. Będzie tutaj pobo- poboczne trapy będą, ale nie wiem, czy on wyrobi. O, i tutaj mogę pokazać, jak fajnie ta nowa aura chodzi. Że biega za typem. No. Tu są na pewno gdzieś poboczne trapy. Jeden, dwa. To zamuruję. Tu jest trzeci. Tu są czwarty, piąty. Dobra, tu. Tu, tu. I tak w każdego bym wyszedł z tego. U, o, nie, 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 nie zrzucaj mnie, mordo. My się bijemy. Bijemy się, nie? Zrzuci mnie. Nie, nie może mnie zrzucić. Dobra, będę go tak jebał. Nie wiem, a kolega gdzie? Nie wiem, gdzie jest kolega. Okej, on sam poleciał. Dobra, on tam gdzieś poleciał. Może. Nie, z logo. Znowu. Nie, inny. Myślałem, że ten sam. Ale fajnie to się skacze. A na pewno ma tu trapy jakieś, co? Na pewno.
Musi mieć jakieś trapy, co nie? Tu udaje, udaje, udaje. Udaje, że niby nie odknokowuje, ucieka coś. Coś, coś, coś. Coś, coś, coś. Tutaj może. Zwykły trapik U H C. Jak widać. Chuj, wyjdę z trapą. Trapy nie są mocne. Sobie grzeję przez ścianę. Najlepiej przez ścianę po prostu grzać tych typów na tym cheacie, bo to jest takie piękne. Typ się zalogował. I wisi na lagu. Ciekawe. Nie wiem, kogo bić w sumie teraz. Nie mam tridentu, nie chcę się tam na górę wchodzić. Dobra. Kliknięty. Walę go przez ścianę. No i se padł.